Witam wszystkich. Dzisiaj mamy 16 stycznia. Idealna pogoda do przetestowania opon CrossClimate w warunkach zimowych. Tak jak to obiecywałem w poprzednim filmiku. Chciałbym opowiedzieć o tych oponach, jak zachowują się poza miastem, na terenach przymiejskich, ośnieżonych, oblodzonych, ponieważ w ruchu miejskim po drogach, które są posypane solą i są praktycznie czarne, no to opony wykazują się wyśmienicie, ale tutaj to nie jest żaden super wynik, ponieważ nawet letnia opona będzie w miarę się zachowywała na suchej powierzchni, na czarnej. No tutaj widzimy, że droga jest również odśnieżona, ale pojedziemy za miasto, znaczy w tereny, gdzie jest śnieg na drogach i zobaczymy, jak to wygląda. No, warunki są gorsze niż myślałem. Która jest, można powiedzieć, która nie jest posypana ani solą, ani piachem, czyli mamy tutaj warstwę ubitego śniegu, śliskiego śniegu. Samochód prowadzi się przy tych prędkościach oczywiście bezpiecznych, 50 km przez teren zabudowany, prowadzi się normalnie, także nie widzę tutaj jakichś niekontrolowanych zachowań auta. Zobaczymy na nawierzchni nieubitej, takiej ze świeżym śniegiem, jak zachowuje się opona podczas hamowania, ruszania, pod lekkie wzniesienie. Tutaj na tej nawierzchni jest naprawdę Naprawdę przyzwoicie. Auto wyposażone jest w system ASR, czyli wspomaganie trakcji przy zrywaniu jednej z osi kół i ABS. To wszystko, co tutaj mam z dodatkowych funkcji, które pomagają kierowcy. Nie wyłączam tego, ponieważ dlaczego miałbym wyłączać, skoro po to to zostało zamontowane, by kierowcy pomagało w kierowaniu samochodem. O, no tutaj troszeczkę, no tutaj na tej nawierzchni powiedzmy bialutkiej, ale również ugniecionej. Myślałem, że ona będzie bardziej luźna, ale jest ugnieciona, jest bardzo śliska. No to tutaj auto praktycznie przy trochę mocniejszym dodaniu gazu widzę, że zapala mi się kontrola trakcji ASR, znaczy nie trakcji, tylko ASR, że blokuje koła, żeby nie zrywać z nawierzchni. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo tutaj no nie bardzo mógłbym potestować, ponieważ to jest praktycznie, nie wiem, czy słychać, hamowanie jest kompletnie, kompletnie bez rezultatów, jest tak ślisko. O, tutaj mamy fajne, fajne warunki, bo mamy trochę śniegu suchego, świeżego, nieubitego i tutaj już jest zupełnie inna jazda. Auto fajnie się kontroluje. Idealne do testowania opon zimowych, ponieważ zmuszony byłem do nałożenia czapki i rękawic. Wjeżdżam w drogę kompletnie zaśnieżoną. Sprawdziłem, jak wygląda bieżnik. Bieżnik jest już zaklejony śniegiem. Mamy tam dalej z górki i z powrotem pod górkę. Mam nadzieję, że uda mi się wyjechać, ponieważ no trochę się obawiam, bo już czuję, jak auto myszkuje po śniegu, ale zobaczymy. Najwyżej, nie wiem co najwyżej. Zostawię samochód do wiosny, ponieważ jest to trochę dziki teren. No ale są jeszcze telefony komórkowe. O, tutaj to jest po prostu jakbym... O. No ale potrafi się wygrzebać. Jest. Opona pracuje, słyszę, jak silnik.
Zwiększa obroty, ale jedziemy. To jest super, super wzniesienie do testowania opon przy ruszaniu pod górkę. Postaram się pokazać, jak to wygląda. Jest dosyć strome wzniesienie, znaczy strome, no jak na nasze warunki strome wzniesienie. I zobaczymy, jak się opona sprawuje przy podjeżdżaniu. Zawrócimy. Teraz będzie widać, jaka to jest górka. Ale auto w śniegu radzi sobie wyśmienicie. Co ciekawe, jak pokażę Wam ślad bieżnika, to bieżnik jest zaklejony śniegiem, więc to, że ma taką rzeźbę, wcale mu nie pomaga. Nie wiem, co sprawia, że opony zimowe mają być dużo lepsze od opon letnich, skoro one i tak się tym śniegiem zaklejają i w tych warunkach, gdzie mamy drogę nieodśnieżoną, świeży śnieg. Okej, pokażę. Tak wygląda opona, która jest zaśnieżona. Pierwsza próba podjazdu pod wzniesienie, które tu widzimy, nie wyłączając funkcji ASR, czyli to, co mam w aucie, tego używam. Auto rusza bez problemu. O, postaram się nie zbyt nerwowo nie jechać. Auto się kontroluje. Nie ma problemu.
Wyłączyłem system ASR i tutaj w tych okolicach, gdzie nikogo nie ma na drodze, staram się trochę tutaj więcej pozwolić na jakieś tam manewry niekontrolowane, czy kontrolowane. I powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tymi oponami, ponieważ ta rzeźba tego bieżnika, tej opony jest takie jak małego traktorka i te opony rewelacyjnie się zachowują w śniegu, takich typowo śnieżnych warunkach, takich, gdzie nie mamy ubitego śniegu i jakiegoś bezdroża. Rewelacja, po prostu ta opona się zachowuje po prostu tak jak trzeba. I to tak z tym zapychaniem bieżnika w tym suchym, zauważyłem w tym suchym śniegu, to nie do końca, bo jak opona naciska na podłoże, to na ten śnieg nie wiem, wygania spod tej rzeźby i super się przytrzyma na wierzchni. Naprawdę, naprawdę bardzo bardzo pozytywnie to oceniam tą oponę w warunkach typowo zimowych.
Czas na podsumowanie opon marki Michelin CrossClimate w warunkach zimowych. Przypominam, że nie są to opony zimowe, tylko dostały certyfikat opon zimowych. Są to opony wielosezonowe. Opony te w warunkach typowo zimowych, tak jak widzimy, aura tutaj sprzyja nam, żeby przeprowadzić testy w warunkach drogowych. Także droga hamowania w zależności od nachylenia. To też tak trzeba by było przyjąć, że na płaskiej powierzchni hamujemy, a nie tam lekko pod górkę, bo ja hamowałem raz z tej, raz z drugiej strony, raz podjazd, raz zjazd. Różnie to wypadło. Natomiast podjazd pod wzniesienie, tutaj opony sobie radzą dosyć fajnie. Także tutaj nie ma nic do zarzucenia. Natomiast mam małą uwagę. Najgorzej jest tak, jak na przykład teraz stoję prawym kołem w śniegu, a lewa strona jest na śliskiej nawierzchni. To jest naprawdę śliskie. I przy ruszaniu pod lekkie wzniesienie auto no, ma problemy. Ma problemy, ślizga się, tak parę razy musiałem wycofać po lekko do przodu, do tyłu, żeby wyjechać tutaj z małej góreczki. Już po zakończeniu mojej zabawy z oponami. Ale ogólnie ja jestem zadowolony z tych opon i ciągle będę powtarzał, że ja już opon zimowych nie będę kupował, ponieważ nie widzę sensu. Te opony świetnie radzą sobie jako opony zimowe, także no tyle no. O, jakże widzimy, bezpieczeństwo na drodze przede wszystkim. O właśnie, a propos bezpieczeństwa i te opon zimowych, nie wiem czy widać, ale ten żółty Seat właśnie przed chwilą czołowo by się zderzył z samochodem jadącym z naprzeciwka. Na prostej nawierzchni bałwan miał na tyle szczęścia, że akurat był tutaj asfalt, a nie lód, bo wcześniej był lód. Przypierdzieliłby gościa po prostu na czołóweczkę i mielibyśmy materiał na gorąco, a facet by, daj Boże, wylądował w szpitalu. Nie chciałbym tutaj przesadzać z prędkościami, ponieważ No jeden głupi ruch i jestem w rowie, także postaram się to zrobić w miarę bezpiecznie. Nie musiał wyciągać tego samochodu z rowu. Jak mają Państwo jakieś uwagi, pytania, to śmiało się podzielę swoją opinią, jak również poznam Wasze zdanie na temat tego testowania, tej opinii na temat tego oto produktu. Także z mojej strony to tyle. Dzięki, pozdrawiam.